Siemanko wszystkim, Hunterfishing, Plener z wędką z tej strony. Jedziemy dzisiaj kolejny raz nad rzekę Skrwę prawą. Jedziemy w dużej ekipie, jak widać jest Mateusz, jest Monika, jest Przemo. No przywitajcie się.
Siemano.
Tak, siema.
<laughs> Nic, co? Jedziemy nad wodę i jak dojedziemy, znajdziemy jakąś miejscówkę, to widzimy się z powrotem. Elo.
Już idziemy, rozgrzejemy.
No, namiociki.
Pa, już, pa, zobacz.
Pa, na bacika ciągnie, patrz, zobacz, patrz.
Aha.
Wiesz, właśnie to jest fajnie na tego bacika. O, to jest łapanie, a nie przerzucanie. Elegancko.
Leszczyk.
Ty, to jest coraz więcej ludzi, ej, ej, zawracaj.
Nie. Ty dobrze, bo tu nęcą.
O, kiełbaski se robią, zobacz.
Aha.
No.
Dojechaliśmy. Miejscówki znaleźliśmy. Mamy dwie, w sumie nawet trzy miejscówki.
No właśnie złapałem rękę, fajny.
Pa, zaraz ci coś powiem.
Siema.
Wariaci się rozpakowywują. Że tu jeszcze jedna osoba z nami jest. Dominik, Koko, Kokista. Przywitaj się.
Dobry, dobry.
No i elegancko.
Elo.
Jak tam? O, widzę, że macie problem.
Mamy problem.
Leszek na pusty haczyk.
To ja tak samo.
Leszek na pusty haczyk, nie?
Ja tak samo mam tutaj. Ale to się pewnie gdzieś tam zapiął po na brzuch, za brzuch, za...
A, za brzuch.
Nie wiem, jak on się zapiął.
O, idę tam dalej zobaczyć, do Niksów nie słychać.
Kolejny.
Przemuś, jak tam ci idzie?
Dwie oklejki.
Dwie ukleje?
Więcej nic.
Dobra, Dawid, pa.
O, patrz, kokon ma, zobacz.
Pa.
A, kurwa. A nie, to te dwa.
To jest płytko.
No mówiłem. A tam, a tam jeszcze jest płysej.
To nie jest dobre miejsce. Nie wiem, czy to jest jakoś dobre, dobre miejsce.
Dobra, spokojnie.
Masz coś? Czy masz coś? O.
Czekaj.
Podhaczyłeś go pod brzuch.
Ja tego mogę wyjąć bez problemu.
No, za, za brzuch go żeś podhaczył.
Dawaj go, od razu. <laughs> O, ten to jest ładny, ty.
Gdzie ładny to leszczok jest. O i kokista już złowił jednego leszka. A ja jeszcze ani jednej rybki. Mamy pierwszą rybkę z dzisiejszej zasiadki. U, całkiem nieźle walczy. O. O. Lesiu.
Chcę w ogóle brać. Wiesz, na zakręcie, wiesz, przy jakichś drzewach to tak. To dupa. Zero brania.
Nie ma brań, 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 nie ma brań. Nie. Brań, nie ma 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 brań. Nie. Nieźle siedzi się tu na tym krześle i podoba się na rybach spędzony każdy czas. Weźmie, ryba jest na pewno weźmie. Ja dziś mówię teraz tobie, w rowie prędzej złapię się. Zdjęć ponton miał wiele, ja to pierdzielę. Dziś nie chcę P Z W, bo
Idzie leszczyk kolejny. Ej, kokon masz tutaj, w razie co będziesz podbierał. Dobra? Ej.
No dobra, no dasz radę z nim.
Ale w razie co, jakby był jakiś większy.
A to jest większy czy mniejszy?
Trzymaj.
Ja jeszcze pójdę.
Tego to raczej nie, chociaż też mam. Nie, dam sobie radę z tym, ale czasami są większe, nie?
Daj sobie spokój. A?
To spoko jest.
O kurwa, mi trzeszczy wędka. O, ten jest ładny. Ten jest solidniejszy. Co leszczyk, to większy. Garbusek. Zobacz kokon. Ej.
Ładny, ładny.
Ładny, nie? Kolejna rybka siedzi. Chyba leszczyk. Bo czuję, czuję po wędce, że to nie jest mała ryba. Tak, leszczu, leszczu. To spory leszczyk, jak na tą wodę. O, taka łopata. O, zrobiliśmy sobie przerwę na odpoczynek. Nie no, tak naprawdę to schowali, schowaliśmy się przed deszczem, bo zaczęło strasznie padać. Nie wziąłem parasola, żeby kamerę schować. Siedzimy sobie we dwójkę. Jest tu kokon. Tylko że kokon to ma trochę bombę, bo sobie wódeczkę popija. Chłopaki tam z, i Monika siedzą z tyłu. Nie byłem jeszcze u nich, za chwilę tam pójdę zobaczyć, co oni tam w ogóle działają, czy coś łapią. No u mnie tutaj też nie jest za wesoło. Jedna płoteczka tylko wyjechała, ale mam za to kilka fajnych, dobrych leszczyków. Ze dwa takie większe, reszta takie leszczoki. Chwilę odpoczynku, niech skończy padać ten deszcz i działamy dalej.
Smacznego!
Dzięki. Co panowie, panie, tutaj lepiej?
Może i to.
Eee, leszczyka i płotka wyciągnęli.
Tutaj?
No, żebycie.
Ja tam dalej się stanąłem.
Pierwszy rzut nie tu i płotka. I teraz leszcza czyściłem. Coś takiego ładnego, superowego.
A ty czemu nie łowisz?
Zerwałem. <laughs> Nie, filmuj mnie.
Czemu? Kamera nas lubi.
No, dokładnie.
Trzymaj.
Jeszcze zaczęło padać.
No ja pierdolę, no.
Zawsze musisz coś kłana rozrabiać.
To.
Przemek.
Zahaczył.
No,
Weź lekko pociągnij.
z lewej czy z prawej?
Hmm.
Dobra, bo się chłopak zważył, słuchaj, ta kamera to jednak działa na ludzi, nie?
Masz męża.
A tak, mam męża.
Męża.
Powiedz, jak ci się podoba dzisiejszy wypad na rybki?
Super było, dopóki się nie rozpadało.
No.
Tak to było idealnie. Chłopaki rybę ciągną, Dawid, ty nic. Praktycznie.
Nie, no ja coś tam wyciągnąłem.
No coś tam masz, no nie? Ale co to jest na wasze wypady?
Wyciągnąłem. No dokładnie. Nie, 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 tam nie jest najgorzej, bo póki się nie rozpadało, póki się nie rozpadało, no to przecież ciągnąłem jedną rybkę za drugą.
Ale nie, wypad fajny. Fajny wypad.
Ale
Przemkowi non stop się wędki, <laughs> żyłki plączą na drzewach, więc...
strasznie od tego deszczu, strasznie od tego deszczu, o,
Zaparowała.
paruje obiektyw.
Tak.
Czy kiedykolwiek cię oszukałem?
Nie.
No właśnie. Hunterfishing, Plener z wędką nie oszukuje ludzi.
Nie. Ma zajebistą wędkę, kurwa. Widziałeś, ile ona waży?
No fajna jest fajna, no przecież tylko po, dlatego koła kupiłem od ciebie ją, bo jest fajna, no.
No. Ale pamiętaj, nie może się sprzedać.
No raczej, no. Ja.
Nie może się sprzedać. Ona jest o wiele więcej warta.
Piąteczka. U, piątek, piąteczka łokciem. A!
Ona jest o wiele więcej warta.
A ty co tam się śmiejesz?
A no tak, po prostu.
Łowisz coś ryby jakieś, czy nie?
Nie.
Nie, nie dał, nie dał ci mąż połowić ryb?
Nie. Znaczy chciało mi dać, ale mówię nie.
Nie jest wcale tak zimno.
Zimno, zimno jest.
Zimno? Ty też, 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 też się ubrałeś, kurde, jak zwykle, jak wczoraj, nie?
Wolę jednak lato.
<laughs> No jak wczoraj, no.
No, wczoraj to, wczoraj, wczoraj to była masakra, dzisiaj to jest ogólnie, o, widać, proszę, siedem stopni.
Dosłownie, dosłownie tak samo. Tak samo. Tak samo.
A wczoraj było minus jeden. Wiało jak cholera. Ja byłem w miarę ciepło ubrany i mi było zimno, a ten tu kolega to se przyjechał w samej bluzie.
Kurczę. Kurtka.
No to pod kurką, pod, no tą kurtkę, o, tą kurtkę co ma na sobie, o.
No patrz.
A pod spodem miał tylko koszulkę.
No to, no, to no.
No, wczoraj. No to tak jakbyś miał bluzę samą.
No, to mamy jedną koszulkę taką.
I do tego jeszcze dresy. Same dresy, a ja jeszcze miałem, o, te rybaczki, co mam na sobie. Masakra.
Pora, na...
Co, co ja mówię?
Pora zawsze jest, źle jest ubrany wędkarz, a nie kurwa.
<laughs> To się mówi tak o, panie kolego. Nie ma złej pogody, jest tylko źle ubrany wędkarz.
Tak, tak jak ty dobrze powiedziałeś. Dobrze powiedziałeś.
Pokaż, pokaż w ogóle, zaprezentuj, co wy tam pijecie. Co to za wódka jest?
A no już. Chcesz mało, małego?
Zrobimy... Ja nie piję przecież, kierowca.
Wariatko.
<clears throat> Żeście wyjebali tak szybko całą flachę. Zrobimy małą reklamę. Jakaś husaria. Husaria, budeczka. zero siedem.
Pijesz małego czy nie?
Jestem abstynentką.
Ja też.
Ale ja mówię poważnie.
A ja nie.
A to, to, to akurat widać. <laughs> To akurat widać. Prawda, Dawidzie?
Raczej.
No właśnie.
Ja idę dalej.
Kolega pije, koleżanka nie pije. Można nie pić? Można nie pić.
Daj mi spokój.
Monika, będziesz z nami na rybki jeździć? Jak się sezon zacznie?
Będę? Mogę?
No i elegancko.
A pewnie. Bardzo chętnie.
A taty będziesz jeździł?
Też będę jeździł, też.
No i elegancko. Lecimy do chłopaków zobaczyć, co oni tam targają. Mateusz i Przemo. Dawno to u nich nie byliśmy. Nie? Kokon się wynurzył. Mówi, mówi, że musi się trochę przewietrzyć, bo chłoma za dużą bombę. <laughs>
Kokoliną przyszedł.
No, przyszedł do nas.
Tak, nie porównuj kokoliną.
O, chłopaki jak walczą tu, zobacz, w parze jadą.
A jak?
Tu jest, żeby tylko trzeba uważać, żeby się nie wjebać do wody.
Ja mówię.
Co się nie powie, na się.
Ej, co tam, co mówicie, panowie?
Uuu.
No, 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 ryby.
Ej, może parę słów do kamery?
Ryby.
Co, złowiliście coś fajnego, czy nie?
Same leszczoki.
Jest troszkę.
A ja, ja, ja nie łowię, bo nic mi nie bierze tam.
O.
<laughs>
Mamy przez cały czas.
Same leszczoki.
Dawida dzisiaj nerwy biorą.
No, my już wracamy. Spakowaliśmy wszystkie rzeczy. Troszkę żeśmy połowili. W sumie nie wiem, czy tam połowili coś, czy nie. Sami powiedzą.
Połapali troszkę, nie Przemek?
No, popal.
Troszkę leszczyków, parę płoci.
Jedna świnka.
I jedna świnka była.
Kokon co złapał?
Siebie.
<laughs>
No. I tak dużo, to i tak kanapkę.
<laughs> To jest dużo!
No, chłopaki połapali, coś tam, coś tam połapali. Widziałem, mieli coś tam w siatce. Ja parę leszczyków złapałem.
No leszczyków to dużo było u nas.
No same leszczoki, nie?
No, się, się same leszcze brały.
No, no. Ja to ze dwie płoteczki złapałem.
U nas ile było? Parę płoci, nie?
No.
No nic, ruszamy do domku. A wam jeśli się podobał filmik, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i zapraszamy do następnego filmu. Cześć.
Zapraszamy.
Siemanko wszystkim jeszcze raz. Jeszcze chciałem napo- napomknąć taką jedną rzecz. W drodze powrotnej, jak żeśmy wracali, mieliśmy mały wypadek, w sumie nie mały, bo duży wypadek samochodowy. Z naprzeciwka wjechał w nas samochód. Zderzenie czołowe. Zamieszczę zdjęcia zaraz po tej mojej wypowiedzi z miejsca wypadku i dzień później, jak moje auto wyglądało. Zapraszam do oglądania.